Hej, cześć, siemanko, z tej strony Rozproszony, witam was wszystkich bardzo serdecznie i, i to jest Minecraft Survival, a to jestem ja. <laughs> Siemano, dobra, witam was wszystkich. Yy, zadowolony, ponieważ dużo porobiłem i tak naprawdę teraz sobie pohandluję. Potrzebujemy cegiełek. Cegiełek potrzebujemy na dach naszego pięknego domu. Czekajcie, domu?
E, za chwilę może do tego przejdziemy. E, słuchajcie, mm, dużo porobiłem, bo troszeczkę sobie grałem. Fakt faktem, nie nagrywałem tego, nie miałem za bardzo jak, ale dużo porobiłem. Pokopałem sobie trochę w naszych kopalniach, słuchajcie. Także tych diamencików troszeczkę się narobiło. Oj, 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 coś tutaj, coś tutaj widzicie? Yy, pięciu golemów sobie stworzyłem, także mamy witherowe róże. Yy, no niestety golemy nie wytrzymały próby. Ale zdobyłem sześć czase-, czaszek. No i jak się domyślacie, mamy beacon. Także słuchajcie, jestem zadowolony, jest fajnie. Już teraz naprawdę się przyjemnie gra, mogę sobie kopać jakieś tam głupotki i tak dalej i się bawić tym wszystkim. E, potrzebuję sobie zrobić łopaty w ogóle. Mamy jakieś łopaty w, w skrzynce? E, nie mamy. Potrzebujemy łopat. Ale nie, no moment, poczekajcie, bo odzyskałem elytrę. Jak widzicie, straciłem elytrę, odzyskałem elytrę. Gdzieś teraz właśnie pewnie będziecie sobie widzieć, jak właśnie tą elytrę yy, ogarniam. Ale to nie koniec, bo jeszcze musimy się zajrzeć do Ender Chesta. Yy, dużo się działo i tak naprawdę, wiecie, ja sobie grałem, grałem, nie miałem jak tego nagrywać, a przy okazji... A przy okazji trochę część czasu minęło, więc dlatego wszystkiego nie pamiętam. Yy, tak, to jest moja klata, a tutaj możemy sobie zobaczyć wszystko, co mamy. Mamy jakieś przedmioty, mamy jakieś fajne łopatki, także spoko, łopaty się dzisiaj <laughs> przydadzą, przydadzą się łopaty, ze trzy byśmy potrzebowali. Mamy jakieś skrzydła, w ogóle ile z tych elytr jest? No łącznie sześć. Z tą, co mam na sobie, będzie sześć. I tutaj mamy jeszcze jakieś takie surowce mm, tego typu, tego, tego typu. Także była owocna wyprawa, yy, słuchajcie, po End City trochę pochodziłem, yy, odzyskałem elytry, trochę fajerwerek, yy, mamy już, wiecie, tą naszą farmę tam, słuchajcie, nad wodą, nad oceanem. Yy, I tak, z grubsza by to było tyle. Tutaj się niewiele zmieniło, dużo handlowałem, bardzo dużo handlowałem. Tak szczerze śmieszna jest ta farma ryb, której jeszcze nigdy nie używałem, ale w zasadzie może to się zmieni, może w końcu poużywam. Tylko tak naprawdę no nie ma chyba już potrzeby, bo ech, tak naprawdę tylko name tagi tutaj są takie ważniejsze, a, ale name tagi możemy sobie handlować z naszymi, słuchajcie, tutaj pięknymi bibliotekarzami, także, także różnie bywa. Yy, Teraz się przelecimy jeszcze w jedno miejsce, pokażę wam coś ciekawego. Dokładnie, mamy, słuchajcie, ten piękny beacon, tak jak wspomniałem. Yy, Troszeczkę sobie tutaj kopałem, ponieważ potrzebowałem kobla, potrzebowałem granitu, z tego co, jeśli jeszcze się nie mylę, to to jest granit. Ten bloczek, słuchajcie, co to będzie? To jest granit? Granit, dokładnie. Potrzebuję, potrzebujemy sporo granitu, jeszcze pewnie tutaj troszeczkę tego pokopię. Potrzebujemy sporo kobla, potrzebujemy Kopać dziurę. <laughs> Raczej tutaj żadnego projektu nie zrobię, chociaż wiecie, jak już będzie wykopane, to może i coś stworzę kiedyś. Ale nie żebym coś planował, po prostu czysto technicznie potrzebuję tych właśnie surowców, których, o których wam mówię. No i dobra, no najważniejsze, że ten beacon powstał, to taka największa zmiana na tym świecie. Słuchajcie, no mówię, niestety nie miałem jak wam tego nagrać, także... Także... Yy, wybaczcie, ale no... Po prostu sobie pograłem, także no tyle. Yy, poczekajcie, poczekajcie, bo jeszcze umarłem ogólnie. Tylko, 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 tylko. Tylko czy to będzie gdzieś pokazane, słuchajcie. Zabił mnie właśnie, e, słuchajcie. Zabił mnie Wither. <laughs> Dokładnie, umarłem. Zabito raz i to stworzenie zabiło cię raz. No, niestety taką głupotkę odwaliłem, ale na szczęście te golemy potem mi pomogły i dałem sobie radę. W sensie głupotkę odwaliłem. W złym miejscu zrespiłem tego golema i później tak wynikło nieszczęśliwie, ale dobra, mniejsza o większe. Słuchajcie, ja się prześpię i lecimy... Lecimy gdzieś. Lecimy do domu? <laughs> Jakby to powiedzieć? Chyba tak. Tak, nie mam teksturpaków, zapomniałem, za chwilę to zmienię, spokojnie. Już widzę, że jest coś inaczej, za chwilę te data, resource packi raczej sobie odpalę. Ale no tak, mówię do domu i tu nic nie ma? No nie do końca. No nie do końca. <laughs> Troszeczkę się pozmieniało. Wyrównałem cały teren. Tutaj za chwilę wam jeszcze pokażę jakieś klipy, jak tam jakieś łopatki sobie robiłem, jakieś głupoty i tak dalej. Jeszcze muszę jakoś zakończyć ten odcinek, także muszę wymyśleć coś, ale nie mam trochę pomysłu, ale jeszcze coś tam wymyślę na koniec, jakąś niespodziankę, żeby odcineczek nie był za krótki. Okej, wyrównany teren, spory teren. Poczekajcie, może będzie mi nawet łatwiej, jak sobie wyląduję. A, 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 wyląduję sobie i odpalę freecama. Mm. No ten teren jakoś będę musiał zagospodarować. Coś tu wykombinujemy na pewno. Jest sporo tego terenu. Yy, zużyłem, w sensie sporo kopałem, no bo te łopatki miały mending, potem naprawiałem te, te łopatki jak spiąc. A, dajcie spokój. Było bardzo mega dużo równania terenu. Yy, tu gdzieś wszędzie są jakieś kopalnie, także śmieszna sprawa. Mm. No i co? I dalej się będziemy jakoś tutaj rozwijać, zajmować terenem i tak dalej. Najważniejsze, że dom stoi, bo budowałem go bardzo długo. Boże, ten dach dalej mi nie siedzi w tym domu, ale... No bo w sensie z góry tak wygląda, zobaczcie, tak, tak, kurczę, jak jakiś klasztor, kościół, czy nie wiem co. Ale jest wybudowana chatka. Dobra, to najważniejsze. Wszystko tak naprawdę mamy. Wy znacie ten domek, już wam pokazywałem, jedynie, że ten daszek zmieniłem oczywiście. Jakiś taki granit i cegiełki, żeby rozbić trochę kolor. Nie wiem, jak to nawet określić. Eee...
No ale żeby nie było tak, wiecie, jednolicie. Tutaj nad fundamentami też myślałem, bo sam andezyt, tak mówię, kurczę, nie pasuje mi to. I próbowałem ten andezyt połączyć sobie z jakimiś wysuszonymi koralowcami na przykład, albo z czymś jeszcze. I tak mówię, kurczę, nic mi nie pasuje, zostawiam andezyt. Ym... No co do domu, tak naprawdę to widzieliście, jak buduję sobie ten domek, także tutaj z zewnątrz to was chyba wiele nie zaskoczę. Eee, większość raczej jest udokumentowane, tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że za długi nie wyszedł ten klip, bo na początku filmu go wam dam i mam nadzieję, że nie będzie trwał jakoś bardzo, bardzo długo. Eee, niezagospodarowane poddasze, ale tutaj <laughs> jeszcze mam plan na przyszłość. Coś tutaj zrobimy, <laughs> hehe. No i tak to wygląda, no jakieś dużo detali, no bo jakieś trapdory, jakieś guziczki, jakieś trapdory kolejne, cały czas jakoś, żeby te detale tutaj były, jakieś latarnie i tak dalej, jest jasno, bezpiecznie na tej werandzie możemy się czuć. To są furtki, proszę państwa. Gdzieś tak mówię, płotki, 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 furteczki mi tu bardziej siedziały. No i mocno drewniany jest ten domek. Muszę sobie załatwić gdzieś tutaj piorunochrony, chociaż dach jest kamienny. To jednak jakby na przykład nam strzeliło gdzieś tutaj, no to płonie cała chałupka. E, idzie noc, prześpimy się w naszym pięknym nowym łóżeczku. Mm, także dobra, wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Nie wiem, czy widzieliście środek w sumie, już kiedyś wam pokazywałem chyba, ale nie wiem, czy się coś pozmieniało, czy został tak jak było. Em, taki o dywanik. Nie wiem, gdzieś, gdzieś pasuje mi po prostu. Może go kiedyś zmienię, może nie. Zobaczymy. <clears throat> No i tak naprawdę te dwie strony domku są odbiciem lustrzanym. E, powiedzmy odbiciem lustrzanym, no bo jeśli mamy piecek po tej stronie, no to tu będzie po tej stronie. E, w każdym razie kwiatuszki, zbroje, jakiś crafting, bo wiadomo, potrzeba w domu, e, piecyk, aby był. <laughs> Jakaś biblioteczka, bo przecież jestem oczytanym człowiekiem, więc jak najbardziej sobie wezmę. No i po drugiej stronie wygląda to tak samo. To zejście też już najprawdopodobniej znacie, z tego co pamiętam. No a na górze, słuchajcie, jest sypialnia i balkonik. Nic więcej, bo tutaj dla hecy tylko kwiatuszki jakieś stoją. Właściwie to się prześpimy. Zegarek oczywiście tutaj mamy, jest prawie północ powiedzmy. Początek nocy, <laughs> idziemy spać. Nie było jakichś większych problemów podczas budowy. No raczej, raczej nie. Chociaż ten dach faktycznie, ten dach mi zszedł długo, yy, bo, bo jak go budowałem, no to ja już sobie po prostu, wiecie, zbudowałem na tamtym świecie i tak mówię, okej, tu są dwie ceglane schodki, tu są dwa granitowe i tak patrzyłem sobie, wiecie, jakoś tak mnie brało, żeby skopiować jeden do jeden ten dach. Tutaj oczywiście ten daszek taki parterowy, powiedzmy, też sobie potem wykombinowałem właśnie w taki sposób, żeby trochę granitu, trochę cegiełki było. No i balkonik bardzo, bardzo fajny. Mam nadzieję, że tutaj będziemy mieli widoczek na coś fajnego.
Postaramy się. I z tamtą górą, chyba z tamtą, jeśli się nie mylę, nie będziemy tam teraz lecieć. Mam jakiś delikatny plan, a zobaczymy, czy wyjdzie. No i dobra, sypialnia, dywaniki, to tak naprawdę wszystko. No nie ma wejścia na strych, no bo de facto strych jest nieużywany i nigdy nie będzie, ale to nie znaczy, że ja czegoś tam nie zrobię, <laughs> bo mówię, mam pewien pomysł, także zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. A, no i dobra, do piwnicy, do piwnicy, do magazynu, który <laughs> jeszcze nie jest zrobiony, słuchajcie. Największym problemem jest to, że powiedzmy powierzchnia, tutaj ta trawka, zaczyna się na poziomie sześćdziesiątym trzecim i, i z racji, że tutaj są wysokie fundamenty, no to, no to słuchajcie, mamy delikatny problem, bo tutaj jest sześćdziesiąty, czyli właściwie to, to ta, ta, ta trawa jest naszą powierzchnią. Tylko z racji tego, że my tutaj mamy delikatny jeszcze pole manewru, no to możemy się delikatnie wkopać pod ziemię, musimy się delikatnie, nawet znacznie wkopać pod ziemię. O, piesek! Za chwilę wam powiem. No i tam gdzieś w podziemiach właśnie się bawić, kombinować sobie coś z tym magazynem. Delikatny pomysł mam, może nawet jeszcze zdążę, zanim trafię do szpitala, może zdążę jeszcze zrobić jakby jedno pomieszczenie, bo to będzie się składać z, z paru pomieszczeń, z takiej trasy logistycznej, że tak powiem, ale, ale to zobaczycie, jak już powstanie. Piesek, słuchajcie, jak budowałem dom i kładłem podłogi, fundamenty, nie było tu nic. Nagle coś tam sobie robię, czy właśnie chyba te schody, okazuje się, o, jakiś piesek tutaj się zrespił. No bo raczej nie przyszedł, bo nie miał skąd, nie miał jak chyba już się tutaj dostać nawet. I nie było pieska, jest piesek, także ładny piesek, zaadoptuję go sobie <laughs> jak najbardziej. No i to by było z grubsza na tyle, no bo nie ma co wam tu pokazywać. Wydaje mi się, że jest to bardzo ładny domek. Ja jestem zadowolony z niego. Możecie dawać znać w komentarzu, co wy myślicie. Eee, czy wam się podoba, czy nie. <clears throat> Czarne, piękne szybki. I tak, no właśnie liczę na waszą opinię w komentarzu. To by mnie <laughs> bardzo, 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 bardzo cieszyło. Eee, co ponadto? No nie wiem, no nic, no lecę dalej coś kombinować. Jakoś będę musiał zakończyć odcinek, jeszcze jakiś tam klip jest, więc coś tam sobie ogarniemy. Ej, dobra, powiem wam, że to śmiesznie wychodzi, bo teraz jeszcze <laughs> mam niezbudowany ten dom, jeszcze przede mną wither. Na razie zrobiłem sobie łopatę, żeby w ogóle wyrównać teren, zająć się terenem. Yy, ale nagrywać teraz muszę, ponieważ, słuchajcie, muszę zapokonać tego drugiego withera. Yy, nie chcę przekładać... Albo chcę? Zastanawiałem się, bo muszę stworzyć drugi beacon, ale w zasadzie to beacon sam w sobie mogę sobie zbierać i przekładać. Także dobra, nieważne, ale łopaty zrobiłem, tak czy siak. Więc muszę zrobić sobie właśnie ten beacon, przenieść, zająć się terenem i dopiero będę mógł budować dom. Hej, jeśli mogę prosić, strzel łapkę w górę i napisz komentarz. Motywuje mnie to do dalszej pracy. Z góry dziękuję. Dobra, stwierdziłem, że jeszcze wam pokażę statystyki, słuchajcie. No troszeczkę wykopałem tego, nie? No mówię, Ładnie, parę godzin zajęło równanie tego terenu. Yy, I co wam, słuchajcie, powiem. Stworzyłem sobie te trzy łopaty, tak jak mówiłem, tylko że ogólnie pilnowałem, mega, mega pilnowałem, żeby sobie, wiecie, wracać, naprawiać, ale no jedną straciłem, jedną prze, prze, przepaliłem moment, że tak powiem. Yy, zamyśliłem się chwilkę i po prostu yy, tak mi gładko szło ten dyrtol, że, że to łopatka sobie poszła za światy. Dobra, gadam jakieś <laughs> ko-, ko-, kocopoły w ogóle. Em, dobra. <clears throat> Do czego zmierzam? Y, z tego co pamiętam, to pokazywałem wam y, tutaj te przedmioty, które sobie zdobyłem w, w, w End City, tak samo jak, że odzyskałem elytrę, ale wiem, czym się na pewno nie chwaliłem, a nie chwaliłem się mieczykiem, słuchajcie. Yy, chciałem stworzyć perfekcyjny mieczyk, niestety się nie udało, bo Sharpness pięć już jest zbyt drogie, pokazuję. Yy, czekajcie, bo coś mój kot robi. A, spoko. Mam balonik i właśnie teraz sobie kotek wziął do pyszczka balonik i się bawi, <laughs> także spoko. Wszystko w normie. Jakby buchu, buchło coś albo ten, to, to balonik, przepraszam. No i Sharpness pięć się nie udało, ale wiem, że taki mieczyk się da finalnie zrobić, no bo nas na tym poprzednim świecie udało nam się, a też nie było to łatwe, bo próbowałem mega, mega, mega długo, więc najprawdopodobniej kiedyś będzie perfekcyjny. Na razie musi być Sharpness cztery i no i tak jak tutaj widzicie. E, dobra. No i stwierdziłem jeszcze, że może żeby odcinek nie był za krótki, to yy, ubijemy jednak tego Withera. Bo z tego co pamiętam, to owszem, o tym też mówiłem, więc yy, mamy jeden beacon, ale fajnie byłoby mieć drugi, to już zawsze będzie troszeczkę łatwiej. Ej, nie wiem, czy znowu nie stworzę sobie golemów, chyba tak zrobię. Em, także zabijemy Withera na wizji i oczywiście pozyskamy yy, gwiazdę, tak? To jest Nether, ne, Nether Star? Czy, czy... Chyba tak, chyba tak. Dobra, mm, skup się. Golemy, czyli jakieś dynie potrzebuję, ale dyni tu, tu chyba nie będę miał. Muszę iść sobie, muszę iść sobie obciąć. Dynie, yy, żelazo i mogę iść w podziemia. Yy, czekajcie. A propos. To zacząłem kopać trochę diamentów. W sensie dalej jest ich mało, ale zacząłem kopać. Wiem, że miałem wspomnieć o tym, jak kiedyś grałem, a i teraz odnosząc się do farmy nici. Jak kiedyś grałem i co uważałem, że w po-, za w porządku, to teraz mi się tak zmieniło, że yy, raczej nie, ale o tym sobie porozmawiamy troszeczkę w innych odcinkach. Zaskoczę was, zaskoczę was tym, co nagram. I o Jezu, X-Ray, przepraszam, uciekam. Yy, zaskoczę was tym, co nagram, ponieważ yy, Będę w szpitalu i to będzie mi najłatwiej nagrać i wtedy sobie pogadamy. Dobra, chciałem wam pokazać, jak daleko mega kopałem, bo znaczy w tą stronę dłużej, ale daleko mega kopałem. Yy, tylko no widzicie, że odpaliłem i zobaczyłem przez przypadek te diamenty tam i kurczę, nie lubię tak, to też jest głupie i tak, no to niestety wam nie pokażę, nie mogę tak zrobić. Eee, mimo wszystko fajna sprawa, że akurat tak wyszło, bo to jakby potwierdza wam, że nie gram w ten sposób i, i, i kurczę, nie używam sobie tej modyfikacji, żeby tutaj sobie odnajdywać coś, tylko wiecie, jak nawet przez przypadek coś wpadnę, to udaję, że tego nie widzę. <laughs> Do, dokładnie. E, także... <clears throat> Także dosyć uczciwie gram. Ej, nie wziąłem tego żelaza ani dyni. Dobra, tym razem mam złote jabłka, więc yy, na pewno nie umrę. Postaram się tym razem nic nie zepsuć. Yy. No co ty, panie golemie, no proszę cię. Co tu się dzieje? Okej, chłopaki, zrozumiałem. Zrobię wam więcej miejsca. Proszę się uspokoić. To moja wina, rozumiem, spoko. Yy, wystraszyłem się, sorry, spanikowałem. E, dobra, więc pomieszczenie musi być trochę większe. E, tak. No zrobiłem tym razem trochę więcej tych golemów i kurczę, widzicie, że źle to obliczyłem, przemyślałem, no nie moja wina, pierwszy raz jestem na robocie, dokładnie. W sumie to fajnie będzie mi się nagrywało te odcinki z Minecrafta, które są tajemnicą owianą. Nie zdradzę nic a nic. No to fajnie, bo będę sobie mógł porozmawiać troszeczkę, bo w sumie trochę bym chciał jakby coś, coś powiedzieć, coś powiedzieć. I, i, i fajnie mi się będzie nagrywać. Póki co dobra, skupmy się tutaj na robocie, żeby nic naprawdę nie zepsuć tym razem. Jeszcze jeden kolega. <laughs> Wiesz co? Brata ci robię. <laughs> Brata ci robię, jak to brzmiało. Dobra, no i ostatni koleżka, no to tutaj we wither, we we wither. A i zjedzmy sobie to jabłuszko. To teraz serio, bez kapy. Jak umrę na wizji, to aż wstyd. Tutaj golemy mi pomogą, nie? Czy ja mogę strzelać? W sumie będę strzelał. W sumie to też ma sens. Ej, golema strzeliłem. <laughs> Może nie będę strzelał. Yy, chłopaki. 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 Zostawcie go. Zostawcie mojego... Ej, zabili go prawie. Siedmiu widerów takich koks?
Zabili go prawie, ej. Zabiliśmy, w sensie zabiliśmy. Oni go zabili. <laughs> Zjem sobie jabłko chła, chwa, chwały. Chwa, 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 chwały. E, ej, chłopaki, gratulacje. Gratulacje dla was, gratulacje. Byłem w szoku, bo pięciu golemów jak wtedy sobie stworzyłem, to zaufajcie mi, w ogóle tu jest jeszcze trzech. Czyli tak naprawdę czterech sobie poradziło, a jeszcze im przeszkadzałem w ogóle. Ja im przeszkadzałem w tej walce. Matko jedyna. I, i zaufajcie mi, że jak pięciu zrespiłem, choć co prawda chociażby w jednym pomieszczeniu to troszeczkę było inaczej przedzielone, jak widzicie. Tu zginęło pięciu golemów. Od razu, z automatu. A tutaj widzę, że... Nie no, jeden zginął, okej, dobra. Mamy witherową różę, to spoko zawsze sprawa. Yy, może mi kiedyś poniesie fantazja i stworzę farmę właśnie szkieletów witherów. Witherowych szkieletów w netherze? W twierdzy? Może mnie kiedyś poniesie. Dobra, no i tak, zobaczmy. A, no diamentów nie odkrył, no bo nie szedł za nami w tamtą stronę. Aj, kurczaki. Liczyłem na diaksy. Ej, no dawajcie znać, jak on wygląda. Tak jak na przykład teraz lecimy sobie i jak się prezentuje. Nie wiem, taki, taki jakiś mały, bardzo skromny pałac. <laughs> No nie wiem, jest ogólnie mały, malutki ten domek się wydaje. No fakt faktem jest mały, no bo w sumie faktycznie nie mamy za dużo miejsca. Pobiegać sobie w kółko nie pobiegamy. Yy, dobra. Ja fajnie, bo mogę siadać i montować ten odcinek. W końcu mi się udało go nagrać, bardzo długo go nagrywałem, matko jedyna. W tych odcineczkach zapraszam was, będzie fajnie, mam nadzieję. Pogadamy sobie trochę. <clears throat> No i co? I dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Naprawdę zależy mi na tym, żebyście napisali, co myślicie o tym domku. Wiecie co? Może wam go jeszcze raz od środka pokażę. Fajnie by było mieć taką zwolnioną kamerę, ale nie mam. Tu, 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 tu. Dobra, przelecę się na szybko. <laughs> Zbroja, kwiatuszki, doniczki, dywaniki, fajne łóżko. Naprawdę jest fajne, dajcie znać. E, balkonik, e, wygląda to fajnie, elegancko. Jakiś komin by się przydał, chociaż nie, no nie, nie, akurat komin może w tym przypadku akurat nie. Dobra, jeszcze raz dziękuję wam za oglądanie tego odcineczka i jeśli się spodobało, to łapeczka w górę, komentarz, subik i widzimy się, no teraz to jeszcze niebawem, ale, ale potem będzie ciężko. Do zobaczenia, hej!